Immunoterapia przede wszystkim, em, powoduje bardzo dużo problemów żołądkowych.
Mhm.
Em, d- nadal jest to e, osłabienie, tak?
Tak.
Em, Jak ja będę w stanie sobie poradzić z sytuacją, kiedy na przykład na spotkaniu będę musiała szybko wybiec z tego spotkania, tak?
Mm, tak, tak, tak.
Bo będę miała jakąś nagłą i być może to są intymne sprawy, ale ja uważam, że o nich trzeba mówić.
Mhm. Jasne.
Będę miała nagłą potrzebę e, pójścia do toalety. I, i w sumie bardzo się tym stresowałam, ale stwierdziłam, to jest, to jest moja nowa rzeczywistość, ponieważ chcę pracować, chcę żyć, chcę uczestniczyć w szeroko pojętym jakby życiu, to ja nie mogę dać się jakoś y, wpędzić w te wystraszyć, tak, czy w jakiś wstyd.
Tak. Mhm. Mhm, mhm. W wystraszyć trochę jakby tej sytuacji. Mhm. Mhm.
E, I to wszystko powoli się unormowało. E, Czasami y, rzeczywiście przypomina mi moje ciało o tym, że może za szybko chcę, za dużo.
Mhm.
Em, To, co, y, to, co jest fajne w tym doświadczeniu, fajne, y, myślę, że pozytywne w tym y, doświadczeniu, to jest to, że ja akurat zaczęłam bardziej o siebie dbać, e, jednak po, e, po leczeniu.
Okej. <chuckles>